Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy Final Fantasy X.
The final showdown with Sheen.
Nadszedł czas, aby zmierzyć się z okropieństwem, jakim jest Sin, i który czeka nas stosunkowo niedaleko.
Yeah. Well, this is it, huh?
Co, nadszedł już czas, no?
Yu Yevon's hiding somewhere inside Sin, and we're gonna find him.
Jeden gdzieś tam się kryje w Sinie, a my go znajdziemy.
Well, that sounds pretty simple.
To brzmi dosyć prosto.
Hey, simple is the way you like it, right?
Hej, lubisz jak jest łatwo, czy nie?
You got that right.
W sumie to racja.
Pops, I'm counting on ya.
To ja tylko liczę na ciebie.
Right. Got you covered.
Okej. Będę was osłaniał.
Yeah.
Tylko pytanie, gdzie jest Sin? A to swoją drogą.
How's that?
Jak?
Right on.
A, w porządku. No. Oni to mają nagrane, czy kill był?
A singing ship in the sky.
Śpiewający statek w powietrzu. W niebiosach właściwie.
I hope everyone got the message.
Mam nadzieję, że wszyscy się dowiedzieli.
Sheen!
Sin! Ha? Chyba usłyszał. Teraz jak mu się przyglądam, to to naprawdę jest wielkie bydle.
All right, we're going in.
Okej, idziemy.
How we gonna get inside?
Jak mam się dostać do środka?
The easy way, how else?
W najprostszy sposób, a jak inaczej?
Figures.
Cze, tak sądzę.
Well, let's go.
Cóż, chodźmy. Ready?
Hey, how you plan on getting inside?
Ej, jak chcesz się dostać do środka? Jeżeli nie damy rady dostać się przez gębę, zrobimy sobie nowy otwór, rozumiesz?
If we can't get through the mouth, we'll rip open a new one. You with me?
<laughs>
Now that's what I call a plan.
No i to ja rozumiem za plan.
Petra,
Ojcze, wiem czego użyć.
<laughs> Of course.
A, oczywiście.
Of course.
Oczywiście.
All right.
W porządku.
We'll give that thing a new blowhole. All you gotta do is jump.
Otworzymy w nim nową dziurę. Tylko musicie tam wskoczyć.
Roger.
Okej.
I won't tell you to be careful.
Okay.
Do your worst, kiddo.
Nie powiem ci, żeś był ostrożny.
Roger.
Powodzenia.
Fet!
Ej, chwilę! <clears throat> Riku, ty...
Riku, you... guard!
Broń! Wow.
Will do.
Oczywiście. A myślałem, że Albert nie potrafił po naszemu. Dobra, i to. No super, zgadnijcie, kto z buta musi na pokład zaginać. I w górę, i w górę, i w dół, i w dół. Oto co, panowie i panie. Ruszamy. Zaraz. Chyba. Prawda?
I can hear the song.
Słyszę pieśń.
Yes, I can hear the hymn too.
Tak, ja też mogę usłyszeć się hymn.
They listen to us.
Posłuchaj się nas. Aż dziwne.
We won't let them down.
Nie zawiedziemy ich. Don't let me down.
Yuna.
Yuna?
You don't need this anymore, right?
Już tego nie potrzebujesz, prawda?
Oh.
Co?
Right?
Prawda? Upsi! Ojoj! Wszystko będzie dobrze, nie drygaj.
Hey, guys.
Ej, ludzie, ludzie!
Guys, that's not good, yeah?
To chyba nie jest tak, jak powinno być, e? Oj tam od razu, że nie jest tak, jak powinno być. Oj tam. Aczkolwiek to wielkie pole trochę mi się nie podoba. Grawitacja wzrosła dziesięciokrotnie. Przynajmniej jak na razie. Oh. Oh shit! Nie no, dosłownie wygląda tak, jakby Sin wokół siebie sam stworzył jakieś wielkie pole grawitacyjne. Spójrzcie na nas, meteory tu lecą! Om nom nom. Oh!
Ha? Czy ja ogłuchłem? Czy ja ogłuchłem? Ej, serio, czy ja ogłuchłem? Coś stało? Ha? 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 Ludzie, coś stało. Ludzie, niech ktoś mi powie, czy ja ogłuchłem.
Huh?
A, okej, nie ogłuchłem.
Oh.
A. Nie powiem, ciekawy widok. Tylko wiecie, że ta woda tak długo raczej nie postoi. Oh shit! What the hell? Myślałem, że mam do czynienia z Sinem, a nie z Lavosem. Ojcze, ogarnij się. Siema.
Damn you, old man.
Cholera, ojcze.
Hey, I saw something shine at the base of Sin's arm.
Ej, widziałem coś świecącego na podstawie ręki Sina.
I reckon it's a weak spot.
Sądzę, że to jego słaby punkt. Cholera! Co, co? Jesteśmy wciągani przez Sina. O.
Sin's pulling us in!
Sina ściąga!
Everyone!
Wszyscy wracajcie do środka. Za późno. Nadchodzi! Okej. Ej, sami się zdecydowaliśmy na walkę, więc teraz to róbmy, okej? Okej, teraz tak. Podobnie jak podczas walki z Evrae, na razie nie możemy zaatakować Sina w żaden normalny sposób wręcz. Możemy na przykład, nie wiem, rzucić granatem. Nie, nie możemy. Przedmioty też mają za mały zasięg. W takim razie na pewno Lulu może coś mu zrobić. Tego już jestem w 100% pewien. O wow, dwa many. Okej, zobaczymy, jak mocno będzie bić Lulu. O, bardzo, bardzo dużo mocniej. Okej. Teraz tak, przydałaby mi się hejska na razie. To przede wszystkim. Zwłaszcza, że Wakka może go stąd rzucać. Ależ potęga, panie!
Ach, tak. Obstawiamy. Czy Demi zadziała i czemu nie? Tak. I co jeszcze? Wróć. Moving, bo mogę.
Closer! Go closer!
Bliżej! Chodź bliżej! Bum. Bump. Oh yeah. Nie spadajcie, ludzie! O, super. Anyways. Skoro już mamy Sina na wyciągnięcie ręki dosłownie. O, że też ktoś się odważył. Dobra, Auron, chodź tu. Armor Break. To przede wszystkim. A tymczasem Shinji wracaj. Potrzebuję haste na Auronie. Żadne z naszych busterów zapewne nie działają, ale sprawdzić można. Bo po co? No i teraz to obrażenia już są w pewnym sensie sensowne. O, super! Negation to atak, który praktycznie rzecz ujmując nakłada dispel na wszystko na polu bitwy. Czyli z siebie rzuca negatywne statusy, z nas zrzuca pozytywne i tak w kółko. Hastka. God damn it. Nie aim, tylko dawaj mnie hapeki. I tak teraz za dużo bym nie zdziałał takim fizycznym. Au! Au! No cóż, to walka z Sinem, czego się spodziewaliście, ludzie? Przecież nie można było oczekiwać, że nie będzie nam zupełnie nic robił, tak? Delay też nie zadziała. Bo po co? Well. Super, czy on naprawdę może to zrobić nie w swojej turze? Co za szuja. Dobra, przynajmniej zrobił tak, że mogę teraz Armor Breaka narzucić. Dobra i to. Wiesz co? Nie wiem, ile masz HP. To jest mój jedyny problem w tej chwili. Bo nie wiem, czy mi się opłaca slotów używać, ale chyba nie. Dobra, wracając do rzeczy, hejtka. Hehehe, może tym razem jej nie zrzuci łaskawie. O, o, Zane zbiera moc, to nie jest fajne. O czym znaczy się zdążymy się jeszcze przekonać. Mam szczerą nadzieję, że nie, ale ja sobie mam parę ataków w międzyczasie.
O super! Stęskniłem się! Ach, nienawidzę cię! Czy musisz mi to robić? Menda parszywa. I tak nie zdążę, więc chodź tu, Riku. Okradnij go. Mega Potion. Jednego wcześniej zużyłem. W sumie mam pomysł. Chodź tu, Yuna. Tak będzie bezpieczniej. Przywołam dowolnego pierwszego lepszego rzędu Ejona. Zwłaszcza, że wiem, jaki atak nadchodzi. Zresztą sposób atakowania Sina został już zasugerowany w cutscence, którą widzieliśmy jakiś czas temu. To było tak dawno, że już nawet nie pamiętam. No, mental break. Łapaj. Na szczęście breaki na niego działają. Jej, Gravia. To ja atak typu Gravity. Well. Au, to bolało. Double cast, bo mogę. Dwa złotergę. Ciekawe ile zadam. Oh yeah! Shiva, mój najpotężniejszy party member. Co z tego, że nie jest w drużynie. I co z tego, że właśnie ginie. Swoje zrobiła, to się liczy. Pam, param, pam, param, pam. Okej, w takim razie Armor Break. Dobra, to teraz Shinji, chodź tu, mordko ty moja. Okej. Lewa płetwa Sina została pokonana. I całe szczęście.
Here goes.
Okej.
Everyone, hold on.
Uważajcie ludzie, trzymajcie się czegoś.
Here we go.
Lecimy! A ponieważ mamy czym sobie poradzić z takową. Upsi! Jak miło. Wow, i ona dostała 32 000 AP.
Tego się nie spodziewałem.
Got it!
Mamy go. Nie zrobiłbym tego bez was. Okej. Trzymajcie, teraz czas na drugą stronę.
Easy for you to say.
Łatwo ci tak mówić. Serio. Okej, tak jak zostało troszkę wspomniane, teraz czas na drugą stronę. Oh well. Armor break. A, racja, jestem poza zasięgiem. W takim razie chodź tu, Lulu. Double cast by mi się przydał naprawdę. Nawet nie wiecie, jak bardzo.
Closer! Go closer!
Dobra. Zaraz będziemy podchodzili powoli. Więc nie jest źle. Oh wait. Albo nie, dam Kimariego, żeby dostał trochę expa przynajmniej. Cheers. Okej, skin się nie porusza. Teraz w międzyczasie zarzucę ultimą. Ej, jak za dwa many to mogę, okej? Ciekawe, czy dużo mu zada w ogóle. No, powinno. Ale samo to, że powinno, jeszcze nic nie oznacza. O, 7000, nie jest źle. Cheers. Anyways, chodź tu, Auron. Dobra, daj eter dla Shinjiego. Bo go potrzebuję. Nie spadajcie, ludzie. Dobra, dobra. Nie dygaj. Czy on ma jakieś miasto na grzbiecie? Albo łapaj, Auron. Przydać się. Rzuciłem mu Armor Breaka? Nie. To właśnie to robię. O, jeszcze nic nie robi. Dobra, i to. Wróć, ty tu zostajesz i tego bijesz. Wow! <laughs> Au! Lulu tego może nie przeżyć, ale co ja się znam. Niechaj tylko mega. Mam ich 87, stać mnie! Okej, się nie rusza. W takim razie atak! Taka drobna różnica. Kto za ile atakuje. A ponieważ mogę! Tylko przygotować się.
Ej, 3 razy tylko weszła. A się okaże, że zadam jeszcze mniej obrażeń niż bez overdrive'a. Przez to, że tylko 3 razy. Jedna ultima. Wow! Naprawdę, zwykła ultima zadawała po 7000. A tutaj 3 ultimy? Jakieś 4,5. Szlak. Anyways. Okej. Okej. Slice and dice. Dobra. Już za pierwszym razem nie trafiłem. Fail. Okej. 6 uderzeń po 4000. I like it. Wow, krytyk. Podczas overdrive'a. No jeszcze overkilla zaliczyłem. Okej, to poszło znacznie szybciej, niż się spodziewałem. Przynajmniej w porównaniu do poprzedniej. Mój exp zaraz będzie. Gotów? Ognia! Okej. Druga płetwa odpadła. Jak miło. Okej, gdzie następny? Ach, to już koniec. Co? Dopiero zaczęliśmy. Ale główne działo zostało zniszczone. Co? Co? To niemożliwe! Da! This cannot be! Da! Że zasuję za kulę.
The main gun's busted!
Główne działo się zniszczyło. Okej, wracajcie do środka. Czas na inny plan. Dobrze, co?
No.
Nie, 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 nie.
We're going in.
Idziemy do środka.
Every blitzer knows.
Każdy gracz baseballa to wie.
When you got the ball, you gotta score.
Jeżeli masz przewagę, musisz ją wykorzystać.
A day with you is never dull.
Dzień z tobą nigdy nie jest nudny.
Hey! Star players first.
Ej, gwiazdy najpierw! No ba, że Lulu pierwsza tam skoczy, to się nie spodziewałem. <laughs> Gratuluję, Wakka, nie umiesz spadać. Jak się z tym czujesz? No, tutaj zostało nam już do pokonania Zensina i jego przydupas. Kolejny Sin Spawn. Tak, i Lulu stoi tyłem, bo może.
Okej. Tak też można. Czy Armor Break zadziała na tego Spawna? Oto pytanie na dziś. Z odpowiedzią negatywną. Wszak bycie. Dobra. Foch. Haste go. I o ile dobrze pamiętam, jest on podatny na ogień, co było nawet logiczne, biorąc pod uwagę, jak wygląda. <clears throat> Na to wygląda. Ej, Water Gun. Au! Czy on chce tak kontratakować? Na to wygląda. I to boli. Au. Au! Ej, ludzie! Lol. Dobra, co ja chciałem? Riku, chodź tu. Mam dla ciebie fuchę. Healing. Okej. Starczy? Starczy. Okej. To teraz już się mogę praktycznie za Zane zabrać. Nie, to Ultimate Weapon chyba zdejmę. <laughs> To znaczy Caladbolga. To w innych wersjach się nazywa Ultima Weapon, tylko w angielskiej praktycznie jest to Caladbolg. W innych jest to Ultima Weapon. Najzwyklejszy w świecie Ultima Weapon. Serio. Okej. Ojej! Lulu wreszcie stoi przodem. Tak jak trzeba. O, ukradłem 300 stamina springi. Zgaduję, że nie są podatne na żaden żywioł, więc... No cóż, Thundaga. Wow, potęga. Nie, nie, Armor Break. Zdecydowanie Armor Break. A sądzę, że powinno być dużo lepiej. A Zane zbiera energię. Czy wiecie, co to oznacza? Wcześniej już to samo robił. Maka, chodź tu. A ponieważ chcę, żeby każdy dostał trochę doświadczenia, to jeszcze nie zrobię tego, co myślicie, że zrobię. Wow, Kimahri, ty bijesz mocniej niż... What the heck? Pytanie za 3 punktów. Czemu ją narzuca czary za 1 mana, Lulu za 2? I don't get it. Okej. Miło było cię poznać, Sinie. Nie sądzę, żeś to przeżył. Z całym szacunkiem. Ale po prostu nie. Jak już <laughs> mówiłem. Jej, Zane został pokonany. Play. To znaczy, że wreszcie możemy się dostać do środka. Miejmy taką nadzieję.
No i kto mówił, że z Sinem nie można walczyć normalnie? Ja się pytam. Wow. Te, panie, tylko mi tu do wody nie spadaj, okej? Do wody nie spadaj, ale na miasto też nie! Dzięki Bogu. Przy samym Bevelle wylądował szuja. W sumie. Akurat za Bevelle tęsknić nie będę. Wow! Yuna dostała 60 tysięcy AP. Czy ktoś ma jakieś pytania? Ktoś czuje, że będzie masowe rozdawanie punktów za chwilę.
Petra,
Ojcze, nie wierzę w to, co zrobiliśmy.
car.
Uwierz to, synu. Oni to zrobili. Co tu właśnie się dzieje?
Riku,
Riku, wspaniale. Dzięki.
It's going to come back, isn't it?
On wróci, czy nie?
I know.
Wiem, wiem.
What?
Co? Wy chyba żartujecie.
You're kidding me.
Nie.
No, we have to beat the guy inside Sin.
Musimy pokonać tego gościa, który jest w Sinie.
The Crusaders would be out of a job if it was this easy, huh?
Krzyżowcy nie mieliby praktycznie roboty, gdyby to było takie proste.
But it has weakened. I'm sure of it.
Ale na pewno się osłabił, jestem tego pewna.
Yeah! We're winning!
Na pewno, wygrywamy!
All right, I'll do what I can with the main gun.
Okej. Zrobię to, co będę mógł z głównym działem. Jej. To imię faktu! Pokonaliśmy Sina. Przynajmniej na razie. Save. I to oznacza tylko jedno. Rozdajemy punkty. Całą masę punktów. Mówiąc masę, mam na myśli miliardy. Okej. Ej, Regen. <laughs> Super. Ja tu jest plus 4, plus 3. Szlak. Bo sobie bym po to poszedł, ale za późno zauważyłem. Ech, no trudno. Okej, plus 200 do HP-ków. Dalej nie ma. O, Kimahri! Czemu mnie to nie dziwi? Biorąc pod uwagę, że Kimahriego prawie w ogóle nie używam, to naprawdę mnie to nie dziwi, że dostał 6 poziomów. Okej. Plus do obrony magicznej. Łaka plus 3.
P, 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 P. 4 do celności. Teraz Auron idzie tu. A on dostaje Sentinel. A. I Auron. Tyry, tyry. Chyba żartujecie. Nie straszcie mnie. I Auron powoli wchodzi w siatkę Shinjiego. Taka ciekawostka. Raz, dwa, trzy. <laughs> Nie chcę teleport spheres. Power sphere. Czy tu jest flare? Błagam, powiedzcie, że tu jest flare. Bo się naprawdę przyda. Dobra, przesuń się i plus do magii. O, plus 4, jak miło z ich strony. I Shinji dostaje kolejne. Tylko wolałbym nie wchodzić na ścieżkę Yuny. Na litość boską. Tylko jeszcze nie wiem na kogo w takim razie. Waka, Lulu, Waka, Auron. Idę do Aurona. I będę zgarniał wszystko, co jest od Aurona. O co? P, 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 Ability Sphere. HP Sphere. O i Riku dostaje kolejne. O, Riku też już dochodzi do końca swojej, jak miło. Okej, to było na razie na tyle.